Yo, siemano wam wszystkim, z tej strony B T dziewięć pięć i dzisiaj chciałbym wam taką informację podać. Otóż już mam zrobiony nowy system i mam kilka fajnych nowych programów. Otóż wtedy jakoś jak już miałem te programy, to nie chciało mi się ich po prostu zmieniać, miałem je dalej takie same. No ale jak już miałem, robiłem nowy system, no to stwierdziłem, że przydałyby się nowsze. Tutaj no, jak zwykle mamy teraz pozwolenia i nie i takie różne pierdoły, widzicie, mam tylko C S A i Counter Strike, znaczy <laughs> Jezu, C S A i Call of Duty Modern Warfare trzy. Nie mam jeszcze Minecrafta, nic z takich gier. W ogóle do Minecrafta mnie teraz nie ciągnie, jest to moja ulubiona gra, ale jak wchodzę na YouTube i widzę taki syf, yy, to znaczy zasyfiony YouTube całym Minecraftem, to się po prostu odechciewa. Jeszcze zrobię na ten temat vloga, ale to muszę mieć porządny sprzęt, bo tym iPhone'em nie wiem, czy dam radę coś fajnego nagrać. Dobra, tak więc co mamy tutaj nowego? Jak widzicie, mam zamiast Vegasa dziesiątki jedenastkę teraz, tak? Mam piąteczkę C S, piąteczkę Adobe After Effects, z tego powodu, że jakoś jestem bardziej do tego interfejsu przy, jakby to powiedzieć, przyzwyczajony i w ogóle jest więcej na niego pluginów, dlatego nie chciałem szóstki. E, Photoshopa C S sześć oczywiście mam i już wszystkie pędzelki, wszystko ładnie powgrywane. I Cinemę mam nową, mam nową Cinemę, to jest Cinema cztery D, ale R trzynaście, a przedtem miałem dwunastkę. Wy-, mi się wydaje, że nawet lepsze są shadery, widzicie, jak zrobiłem taki zwykły obiekt i lepsze są te odbicia. To jest zwykły, prosty, widzicie, obiekt. Yy, tutaj mamy dane takie, takie pole, nie wiem jak to, płaszczyzna z światłem luminescencji. Luminescencja na trzysta procent? Jakoś tak to dałem chyba. No, na trzysta procent. I tutaj mamy światełko je-, takie jedynie, żeby był ładny taki cień. Czekajcie, o, spróbujemy tak na przykład zrobić. Zwykły klocuszek, który ma taką teksturę z odbiciem i na przykład wychodzi to w ten sposób. O, bardzo ciekawie. Wydaje mi się, że lepiej niż w poprzednich wersjach, jest bardziej takie idealne to. Kolejną sprawą, tylko na razie jeszcze muszę sobie to pobrać, bo na poprzednim kompie jeszcze, znaczy nie na poprzednim kompie, tylko na poprzednim systemie bawiłem się, e, robieniem różnych pro-, programików. Tak więc robiłem sobie tutaj taki programik G T A pięć Demo Alpha. Y, jak będzie gotowy, dam wam go do pobrania. Sprawdzicie sobie, co to jest. I to chyba tyle wam chciałem powiedzieć, że wracam już do filmików. No i po prostu będę za niedługo właśnie robił te dwa layouty zaległe i te jedno intro. Tak więc ja będę za jakiś czas losował, napiszę na ten temat biuletyn, wtedy warto pisać. No i to chyba tyle wam chciałem powiedzieć. Ja się z wami żegnam i na razie.